Dziś w związku ze zbliżającymi się walentynkami postanowiliśmy zapytać Oleśniczan, co denerwuje ich w płci przeciwnej. Jakieś mamy wady, czy nie mamy wad?
Nie, nie mamy wad.
To może zalety?
No same zalety.
<laughs> Same zalety.
Nie wiem. Wszystko dobrze.
Jest okej, chyba kocha pan swoją żonę bardzo.
No oczywiście.
Ja, naszych kobiet nie ma nic takiego.
Mało jest rzeczy, ale na pewno jakaś mała zmienność charakteru jakąkolwiek, nie?
Nie ma nic. Zmienność charakteru niemożliwa.
Tak.
Czemu?
Dlaczego?
Kobiety zmienne są ponoć.
Tak. Jakoś wie pani, jak to zwykle bywa. Coś takiego, można powiedzieć, mały konflikcik, o, idą nasze kobiety piękne, śmieją się z nas.
A, to dlatego nic nie chcecie mówić.
Tak.
Wszystko jasne. A to jakieś plany szczególne na walentynki? To panie też słuchają?
Akurat my idziemy na zabawę karnawałową.
Aha, fajny pomysł.
Oka od razu jest połączony razem, także tak to wygląda. To przy okazji, wie pani, coś się wyskoczy, jakiś Mikołaj z tortu.
Fajnie. Mamy tyle czasu, czy nie mamy tyle czasu? <laughs> Na szybko.
Na szybko. Wiele tego jest.
Sporo.
No.
Ale coś takiego najbardziej.
Mm.
Nie patrz na nią, bo to przy przeciwnej.
No, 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 no.
A pan niech już się zastanawia.
Tak, tak. No, że się nie słuchają.
Nie słuchają się.
Mhm.
Powinni się słuchać.
Mhm. Mhm.
A pana co, coś denerwuje?
Że kobiety lubią dużo sprzątać.
Dużo sprzątać? To chyba dobrze. To dobrze, w domu jest czysto.
Ale my musimy uczestniczyć w tych porządkach.
Aha, uczestniczyć, no tak, no tak. No chyba fajnie mieć gdzieś tam porządek w życiu potem też jest.
A nie chcę się wypowiadać na ten temat.
<laughs> A może pan coś nam zdradzi? Nic, jest okej.
Nie, to tajemnica.
Wartość?
Upartość, tak? Coś jeszcze?
No raczej nie.
A co pana denerwuje w płci przeciwnej?
Nic mnie nie denerwuje, wszystko mi pasuje.
Tak?
<laughs> Jestem zadowolony, co najbardziej.
A co najbardziej panu pasuje?
To, że jestem szczęśliwy w swoim życiu, to, że mam wspaniałą żonę, to, że mam dzieci, z których jestem zadowolony, to jest dla nas największe szczęście.
Tylko się cieszyć.
<laughs> Wnuki i tak dalej, jesteśmy bardzo zadowoleni. Tak dobrze jak teraz jest mi, nam, nigdy nie było. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Mąż się nie dowie.
No się nie dowie.
Nie.
No, bardzo uparty. Chce postawić zawsze na swoje zdanie mieć. I taki jest konfliktowy są panowie i ogólnie rzecz biorąc bardzo upierdliwi.
Upierdliwi, ale z nimi źle, a bez nich też gorzej.
W starszym wieku. Nie, no też, nie, z nimi jest tak jakoś
<laughs> Coś się dzieje.
A bez nich jest też niedobrze, także każdy ma swój jakiś tam charakter i coś za skórą ma. Trzeba się pogodzić, trzeba się doszlifować.
Że są leniwi, nie chcą wychodzić z domu. Krótko tu mieszkam.
Denerwuje?
Denerwuje.
Dużo rzeczy.
Dużo rzeczy, co nam... Jakieś takie małe, śmieszne kłótnie, o co są?
Znaczy głównie leżenie przed telewizorem, komputer, internet.
Trochę z domu by się wyszło, ale dzisiaj niedziela, spacer.
Nie no, dzisiaj pogoda tak ładna.
Dopisuję. A pana coś może w żonie, chociaż nie wierzę.
Tak, Denerwuje.
Denerwuje coś?
Tak, chowa i zapomina, gdzie schowała. Po pierwsze, a po drugie <laughs> tłuczenie garami.
No niestety.
Nasza córka jest walentynka, więc...
Tak, ale generalnie walentynki właśnie bardzo miło, bo córka się urodziła walentynki.
A, super, taki prezent.
Że są nieprzewidywalni jak pogoda, tak? Nie liczą się właśnie ich obietnice, tylko zmieniają się jak chorągiewka.
Ja myślałem, że to kobieta.
Nie, Faceci są gorsi.
<laughs> Tak się mówi.
Także chyba tyle, tak?
Może jakaś zaleta?
Zaleta mają bardzo ładny uśmiech zazwyczaj. Nieważne, czy coś zbroją, czy nie, zawsze potrafią się ładnie uśmiechać.
O, Chociaż niektórzy
Nic. A jednak.
Nie wiem, no co? Jakieś spychanie rzeczy na kobiety. Ale odpowiedzialności. Ach, za takie proste sprawy, jak zakupy, dbanie o dom, o mieszkanie, opłaty i tak dalej.
Tak, zapominają.
No O, <laughs> to tak. Na przykład zostawienie samochodu u mechanika, bo się jeździ drugim, a samochód miesiąc stoi na przykład. Odebraniu, no i coś jeszcze. A poza tym to nic, fajni są.
A jakie zalety?
No, są naszą podporą życiową. Potrafią rozweselić, zdenerwować, czyli nie jest smutno w życiu.
Tak.
Nic mnie nie denerwuje.
Nic a nic, nawet jakieś małe rzeczy?
To na przykład co, zależy o co panu chodzi konkretnie.
Ogólnie.
No, ogólnie dużo
W zachowaniu, nie wiem.
To jest płeć ogólna. <laughs> Nic mnie w nim nie denerwuje. A, że nerwowy jest.
A, coś się znalazło.
Nerwowy, że jest nerwowy. Poza tym jest w porządku, pracowity jest.
Tak. A pana?
Pracuje.
No ja nie mam opinii na ten temat. No, mnie się wszystko podoba.
Wszystko
się podoba, tak.
Do mnie tak się po kolędzie się pytał, nie? <laughs> Mówi, co panie, jaki mąż dla pani dobry? A jaki jest, jaka żona dla pana bardzo dobra. <laughs> O, to fajne małżeństwo, mówi, nie ma dużo takich.
Nic mnie nie denerwuje, wszystko jest w porządku, naprawdę. Trzeba znaleźć odpowiednią osobę i wtedy wszystko będzie dobrze.
A pana coś denerwuje?
Nie. Ja w ogóle mnie bardzo
No teraz to już nie wypada, żeby pan coś denerwuje.
Fochy? Facetów?
Coś jeszcze?
No nie, raczej nie. Nie przychodzi mi na myśl nic.
Może ciebie coś denerwuje w płci przeciwnej?
Najbardziej to, że z płcią przeciwną nie da się dyskutować.
Halo.
Tak, nie mamy tematu do dyskusji.
Tak, dokładnie. Zawsze muszą mieć rację.
No tak ogółem to mi nic nie przeszkadza.
Nie.
No tylko, że charakter, no jest najgorsze, co może być płci przeciwnej.
Aha, charakter, co pani przez to rozumie?
No, że czasami stawiają na swoim, to trzeba też być konkretnym.
A ciebie co denerwuje w płci przeciwnej?
Nie, nic.
Nie, nie ma takiej rzeczy. Nawet małe jakieś.
Tak pomyśląc, no to charakter i jak się druga osoba zachowuje.
Ale co konkretnie?
Czy jest miła, czy w tym kontekście.
Charakter, czasem zachowanie.
Może jakieś konkretne zachowanie?
Kiedy na przykład <clears throat> nie rozumieją nas i bardzo się z nas śmieją, że jesteśmy jakieś gorsze czy coś takiego.
Kiedy chcą nas mieć tylko dla siebie.
Aha. Tacy zaborci faceci, tak?
Tak.
Coś jeszcze może?
Albo się z nas śmieją, to jeszcze gorsze jest.
Z jakichś konkretnych powodów, czy tak?
To mężczyźni po prostu.
Nie wiadomo z czego, ale się śmieją.
I jak bekają. Strasznie. Ale ogólnie to jest okej.
Nie, nie denerwuję.
Nic.
Nie, ja jestem pozytywnie nastawiony do życia.
Tak, nie ma żadnej rzeczy, która pana irytuje.
Nie, nie. Wie pan, co na temat życia mogę powiedzieć, to wszystko jest uzgodniona część rzeczywistości społecznej. No i takie życie mamy i trzeba brać takie, jakie jest. Dziękuję.
Nie wiem, dużo rzeczy.
Dużo rzeczy, no to wymień.
Na przykład to jak zadają głupie pytania. Albo są tacy niejasni.
Jakie na przykład głupie pytania?
No, różne.
Najgłupsze, jakie usłyszałeś kiedyś.
A może to ja raczej nie jest takim, się nie będę dzielić, ale można jeszcze raz, bo ja tak sobie pomyślę trochę.
Można jeszcze raz.
To tak. Płci przeciwnej.
To, że chcą...
Popisywanie się może, o, tak.
Aha.
Popisywanie się przed dziewczynami jest bardzo denerwujące.
Nie imponuje ci to? Że jakiś facet chce ci coś pokazać,
Nie, nie imponuje mi. Nie. Nie, to raczej wolę takie normalne jakieś tam, a nie takie zaczepki typu, nie wiem, wyrzucanie śniadania do kosza albo nie wiem, robienie jakichś kebabów z plecaka czy coś w tym stylu. No, takie normalne sposoby są lepsze.
Mhm.
No
Ja uważam, że to jest głupie na przykład jak uważają, że dziewczyny są jakieś słabsze, że oni są jacyś lepsi od nas. Uważają się za takich lepszych. To jest dla mnie
Że
A wcale nie
głupie.
dziewczyna sobie nie
są, tak?
Nie są.
poradzi. No.
Nie wiadomo jak dogodzić.
Aha. Co byś nie zrobił, niezadowolona jest dziewczyna, tak?
Tak, zawsze. Za każdym razem.
Ciebie coś denerwuje?
Nie, nie szczególnie.
Nie.
<laughs> W chłopaku moim?
Tak, na przykład.
Nie wiem, szczerze mówiąc, chyba nic.
Chyba nic?
Chyba nic.
No to szczęśliwą parą musicie być.
Co ma mnie w tobie denerwować?
Mnie denerwuje to, że czekam zawsze na moją księżniczkę.
Aha, no tak, no fakt.
Po pół godziny.
Ale nie za długo.
No ale wiedzą panowie, no jak się ładnie trzeba wyglądać codziennie, no to
No nie za długo.
To tak, to wymaga czasu i
jednak wymaga, prawda?
No to już tak bywa.
poświęcenia.
<laughs> No dokładnie. No a co mnie denerwuje? W Kacprze nie wiem. Nie wiem, to właśnie, że to, no ewentualnie to, że ma do mnie pretensje, że tak długo się szykuje.
Idealny chłopak.
Chyba tylko tyle.
Aha, tylko to, tak?
Że mają złe wyobrażenia i stereotypy na temat kobiet.
Jakie na przykład?
Na przykład, że kobieta tylko do garów, czy jakieś głupie docinki, że czemu mamy odejść ci z miejsca w autobusie, skoro chcesz równouprawnienia, czy coś takiego.
No są takie troszeczkę niedojrzałe. No i tak nie wiedzą w sumie, czego chcą. No w sumie to tyle.
Ciebie coś denerwuje?
No, może by. No co kolega obok, tak samo.
To samo co kolega, tak?
Przede wszystkim kłamstwo.
Kłamie.
Tak.